Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam Wam pokazać, jak ja robię golonkę. Również ją przyprawiam i zostawiam na parę godzin, a nawet na noc. I dlatego dzisiaj przy okazji, że już stoję w kuchni i mam zapotrzebowanie na golonkę, pokażę Wam, jak ja tą golonkę przyprawiam. Trzeba tą golonkę posolić. Można tak ją nawet tutaj natrzeć. I dajemy również pieprzu około pół łyżeczki, a więc może być też z pół do łyżeczki słodkiej papryki. Również tak ją obtaczamy, ponieważ my ją będziemy później smażyć i dusić. A więc sól, pieprz, można dać też tej mojej czubrycy z pół łyżeczki. No i tak wystarczy, niech ona sobie tak postoi troszeczkę tą mięską. Tak pomasować i można powiedzieć, że z przypraw już wszystko. Teraz biorę cebulkę, kroję też cebulę jedną, później daję ją do duszenia, 2 ząbki czosnku i ona sobie tak, można powiedzieć, leży i czeka parę godzin. I golonka postała już całą noc, cały dzień. Chcę ją teraz usmażyć, czy usmażyć i udusić. Nalewamy z 2-3 łyżki oleju. Obtoczymy ją. Troszeczkę zrobimy ją, otrzemy, żeby nie było tej wody, żeby nam nie pryskało. I tą stroną smażymy. Tak troszeczkę opiekamy ją z dwóch stron, poruszamy, bo ona jest nierówna. Ale już prawie jest upieczona. To teraz boki troszeczkę obsmażamy. Jak się ładnie usmaży, możemy dać tą resztkę cebuli, którą mieliśmy, i ten czosnek. Tutaj mam zagotowaną wodę, nalewam około, można powiedzieć, szklankę wody. Daję ten liść, ziarenka, przykrywam Jeżeli macie inny garnek, nie przeszkadza. Ono musi być tutaj ciśnienie zrobione z tą parą i nie wolno tego już później odkrywać, ponieważ się obniży temperatura i może Wam się to nie udusić. Po półtorej godzince wejdę, obrócę ją, zobaczę mniej więcej, jak ona już tam, czy twarda, czy miękka, jak to wygląda. Przykrywam, nawet nieraz na 2-3 minuty zwiększę znowu, żeby to ciśnienie się zrobiło, tej więcej pary i znowu przykrywam i zmniejszam na 3 i się dusi dalej. I zmniejszam. Ja mam skalę na 9, a więc o 2/3 zmniejszam. Mam na 3. Minęło półtorej godziny. Patrzymy, jak to już smakuje. Czy to jest w ogóle miękkie. Pyszne. Pyszne, tylko musi się jeszcze dogotować. Spróbuję jeszcze ten kawałek. Czyli to jest półtorej godziny. Ona już jest dobra, ale jeszcze z godzinę możemy ją teraz obrócić. Proszę zobaczyć, jak ładnie to wygląda. A więc jeszcze przynajmniej z godzinę na wolnym ogniu będzie się to dusiło. I tak jak już mówiłam, zwiększam teraz znowu na 9, żeby to zaczęło mi się gotować. Przykrywam szczelnie, a więc około 2 minut, 2-3 minut zagotuje mi się, zrobi się znowu dużo pary przez to i zmniejszam znowu na 3, 3,5, bo jest dosyć dużo tego rosołku, więc może być nawet na 3,5 teraz ta godzinka. Około godziny musi jeszcze ona sobie tutaj dochodzić. I teraz już mija prawie godzina, czyli razem jest 2,5 godziny. Pokażę Wam już z bliska, jak to wygląda. Nie wyłączam jeszcze, ponieważ sprawdzam, czy jest już ugotowana. A więc proszę zobaczyć, pięknie wygląda. Tylko liścia można zabrać. I próbujemy teraz, czy mięso jest ugotowane.
A więc tu wszystko jest perfekt. To jest dla tych, co lubią tłuste. Super. To jest ta golonka duszona, obsmażana, duszona. Moja propozycja na kolację. Na pewno będzie Wam smakowała. Mnie smakuje, a więc naprawdę jest bardzo smaczna. Zapraszam. Dziękuję za oglądanie, dziękuję za łapki, za suby i możliwe, że do następnego filmiku. Do widzenia.